Cześć! Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać zadanie legendarne oraz zadania epickie tygodnia czwartego w Fortnite. Zadanie legendarne nie jest trudne i aby wykonać wszystkie jego etapy, należy zadać dwanaście i pół tysiąca obrażeń z broni pierwotnych. Polecam oczywiście naparzankę. Zadanie jak zawsze zalicza czterech graczy. Aby wykonać pierwsze epickie zadanie tygodnia czwartego, musimy podpalić dziesięć budowli. Bardzo szybko wykonamy je na naparzance, używając na przykład świetlików. Kolejne zadanie jest bardzo proste, ponieważ wystarczy przeszukać siedem skrzyń. Aby wykonać następne zadanie, należy zlikwidować trzech przeciwników, używając broni rzadkiej, a więc niebieskiej lub wyższej. To zadanie również bez problemu wykonamy na naparzance. Musimy również odrzucić zwierzę, używając granatu uderzeniowego lub łuku elektrycznego. To zadanie jest nieco trudniejsze, ponieważ nie wykonamy go na naparzance. Będziemy potrzebowali też granatów uderzeniowych lub łuku. No i oczywiście zwierzątka, które można odrzucić. A znalezienie potrzebnych rzeczy czasem chwilę trwa, a więc powodzenia! Aby wykonać kolejne zadanie, trzeba oswoić zwierzę. Polecam kolosalny kwartał, w którym znajdziemy dziki. Pamiętajcie, że tego zadania również nie wykonamy na naparzance. Oprócz tego należy zadać przeciwnikom trzysta obrażeń używając recyklera, nowo dodanej do gry broni zamieniającej budowlę na amunicję. Zadanie nie jest trudne i z łatwością wykonamy je na naparzance. Natomiast, aby wykonać ostatnie zadanie, trzeba podnieść teammate'a. To zadanie możemy wykonać na duo, trio lub składach. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki! Cześć!